Temat jest banalnie prosty. Grasz za złotówkę zwycięstwo Liverpoolu w dzisiejszym meczu z Manchesterem United, czyli złotówka ryzyka, i jeżeli Liverpool wygra to spotkanie, no to dostajesz w nagrodę 300 zł, czyli złotówkę można dzisiaj zamienić na 300 zł w Forbecie. O tym powiem zaraz nieco więcej. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy, bardzo miło, że wpadłeś. Wielka prośba na początek, prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję za każde kliknięcie. Oczywiście tu się nic nie zmienia, mamy gotowy pakiet kuponów, propozycji kuponów na dzisiaj. Do tych kuponów to przejdę oczywiście za chwilę. Taki standardowy układ filmu, promka powitalna, bo dzisiaj to wydaje się naprawdę fajna promka powitalna, więc może osoby, które nie mają konta w Forbecie, się skuszą. Odpalamy konkurs, mówię, gdzie jakąś tam kasę można zgarnąć na grę i lecimy do kuponu. Więc od razu zaczynam od promocji powitalnej w Forbecie. Jest to temat dla każdego, kto nie ma konta w Forbet i chce sobie z tego dzisiaj skorzystać. Pierwszy krok, żeby spróbować zamienić złotówkę na złotych 300, no to jest założenie konta Forbet z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Ja absolutnie nie gwarantuję, że z innych linków to działa. My tu sobie z Forbetem bezpośrednio promocję ustalamy. Z tego linku będzie działało, więc jeżeli chcesz skorzystać, zakładasz konto Forbet z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, robisz sobie od razu weryfikację konta gracza, żeby to było z głowy, wpłacasz minimum 50 zł na swoje konto gracza i jesteś w tym momencie już zapisany do promocji na mecz Liverpool Manchester United i jedyne co musisz zrobić, to poświęcić złotówkę z tych 50 na taki kupon jak teraz widzisz. To ma być twój pierwszy kupon grany na Forbecie. Zwycięstwo Liverpoolu to śmiesznie może wyglądać ten kurs w singlu za złotówkę. Nieistotne, system macie złapać, zaliczyć cię do promocji, czekasz. Jeżeli Liverpool wygra, to w przeciągu 48 godzin dostajesz 300 zł właśnie w ramach promocji powitalnej w bonusie. Więc w mega skrócie pierwszy krok, żeby sobie dzisiaj z tego skorzystać, założenie konta Forbet z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, weryfikacja konta gracza, wpłata na minimum 50 zł i złotóweczkę poświęcacie z 50 zł na czyste zwycięstwo Liverpoolu. Ładujecie taki kupon jak teraz widzicie i czekacie. Jeżeli ten Liverpool dzisiaj, no są mocnym faworytem, nie oszukujmy się. Jeżeli ogarną Czerwone Diabły, to w przeciągu 48 godzin 300 zł w bonusie ląduje na waszym koncie gracza Forbet. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Pamiętajcie, że to musi być zagrany kupon przedmeczowo, nie? Więc do 17:30 macie czas. Można działać. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zapraszam na naszego Facebooka. Prawdopodobnie 200 zł dzisiaj w puli nagród, 200 zł w Forbecie do zgarnięcia. Do wytypowania będzie jakaś tam liczba goli albo rzutów rożnych. Obstawiamy.info, nasza strona na Facebooku. Około 10:30 będzie rzucony post konkursowy. Serdecznie zapraszam. Link macie w opisie pod filmem, to jest pierwszy link od góry, a drugi link od góry, no nic się nie zmienia. Link do naszej grupy na Facebooku, prawie 11 tysięcy typerów. Możesz być jednym z nich. To znaczy na grupie publikowane są typy z argumentacją, uzasadnieniem, liczone są statystyki. Generalnie możesz dołączyć do grupy i absolutnie nie musisz się na niej udzielać. Nie? Możesz sobie śledzić, co tam się dzieje i może korzystać z typów od tych osób, które typują całkiem dobrze, bo i takie tam są, więc serdecznie zapraszam do grupy.
Link w opisie pod filmem, drugi link od góry. Lecimy z konkursem, jak zawsze kasa w Forbecie do zgarnięcia, symboliczne 20 PLN-ów. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy trzeba. No to koniecznie. Łapę w górę zostawić tu pod filmem. Dziękuję bardzo. I w komentarzu tu powiedzcie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Liverpoolem a Manchesterem United. Dopisujcie swój nick gracza. No właśnie z Forbeta typujecie do godziny 17:30. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie. Bez niku gracze na Forbet nie biorą udziału w zabawie. Komentarze do waszej dyspozycji, a ja szybko przechodzę do konkretów, do meritum tego kolejnego materiału na kanale Obstawiamy. Kupony od osób, które już typowały. I zaczynamy od razu od propozycji Rafała. 6 razy typował, 3 razy trafiał. 1 grudnia ostatnio trafiony kupon 3544 zł profitu, 500 zł na 1602. Mamy tutaj tak, ty powiem Ci, dosyć niszowo idzie, nie? Bo to takie ligi niezbyt śledzone przez takiego zwykłego kibica piłki nożnej. No może poza ligą francuską. Mamy, słuchajcie, Lens pod Purą i over 1,5 gola. Lens grające na własnym terenie z Toulousą. Generalnie pojedynek bardzo podobnie grających ekip w tym sezonie jak na razie, bo po 15 kolejkach Lens ma zaledwie 3 punkty więcej niż Toulouse. Bardzo podobne bilanse bramkowe. No tutaj oczywiście za Lens przemawia fakt, że grają u siebie. To jest powiedzmy jakiś tam lekki handicap zawsze dla gospodarza. Tutaj jeszcze Rafał zabezpiecza to Lens pod Purą, czyli mogą wygrać albo zremisować i minimum 2 gole w meczu muszą po prostu być. Do tego mamy minimum 2 trafienia AEK-u. AEK, słuchajcie, to jest spotkanie rozgrywane w Grecji. Proszę Ciebie, 17 kolejka. No i oczywiście to jest taki pojedynek faworyta i ekipy, która jest w dolnej części tabeli. AEK aktualnie czwarte miejsce, ale tutaj pierwsza, druga, trzecia, czwarta drużyna to jest mega ścisk, jeżeli chodzi o punkty, bo pierwsza drużyna Olympiakos po 16 kolejkach 34 punkty, no i taki AEK 31 punktów, więc tutaj naprawdę na zapałeczki jest ta czołówka. 16 meczów rozegranych, 25 goli strzelonych, jeżeli chodzi o Volos, no tyle samo meczów rozegranych, 26 goli straconych, no po prostu jest tutaj ładowane pod faworyta, ale nie na czyste zwycięstwo, tylko na gole. I mamy jeszcze zwycięstwo Celtic, znaczy nawet nie zwycięstwo, a prowadzenie do przerwy Celticu St. Mirren, bo oczywiście na zwycięstwo to mamy kurs 1,14, to mało kto to pewnie dorzuca na kupon takie czyste zwycięstwo. No jak wiadomo, jeżeli chodzi o Szkocję w tym sezonie, Celtic długo, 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 długo nic, Rangersi po 18 kolejkach Celtic 50 punktów, Rangersi 36, to jest przepaść już tak naprawdę, nie? O, nie chcę mówić, że już sobie tam klepnęli mistrza, bo to jest 18, 19 kolejka dopiero, ale naprawdę wygląda to tak jakby, no w ogóle bilans bramkowy, 18 meczów rozegranych, 52 gole strzelone, 4 stracone. No tutaj podbija sobie troszkę Rafał, to ten kurs, bo no tak jak mówię, nie ma sensu ładować czystego zwycięstwa. Po prostu prowadzenie do przerwy i mamy ciekawego trebla na 1602 zł. Idziemy dalej do kuponu Roberta. Teraz szanowny pan Robert, 7 razy typowane, 4 razy trafione, 7926 profitu. Ostatnio też 1 grudnia, czyli ekipa z 1 grudnia tutaj dzisiaj typuje. 2000 zł ładowane na dubla. Mamy przede wszystkim zwycięstwo Paris Saint-Germain i to jest oczywiście rozbita stawka, ominięcie dodatkowego podatku, bardzo dobrze. Paris Saint-Germain, spotkanie finałowe Superpucharu z Monaco. Generalnie dla mnie troszkę bardziej mecz może być wyrównany niż kursy na to wskazują. No, w momencie nagrywania filmu poniżej 1,60 na zwycięstwo Paris Saint-Germain, aż 4,70, czasami nawet 5-0 na Monaco. No nie wiem, mnie jakoś turbo to Monaco nie przekonuje na razie w tym sezonie. Okej, no może są faworytem, ale to jest spotkanie finałowe, tu się naprawdę może wydarzyć wszystko. Ostatnie mecze też faktycznie wskazują na to, że w nieco lepszej dyspozycji jest to Paris Saint-Germain, tylko że to no wiadomo, no kilka dobrych dni temu były rozgrywane te ostatnie mecze, ale faktycznie bardziej stabilna forma, bo no ostatnio praktycznie same zwycięstwa. Jeżeli chodzi o Monaco, no to były zwycięstwa, ale były też remisy, były dwie porażki w Lidze Mistrzów z Arsenalem i porażka też ligowa z Paris Saint-Germain. Słuchajcie, 18 grudnia 4-2 na własnym terenie Monaco przegrało, no to może faktycznie Paris Saint-Germain jest tutaj mocnym faworytem. Dorzucony mamy over 1,5 gola w lidze włoskiej, Lecce Genua. Jeżeli chodzi o średnie goli, to 2,33, jeżeli chodzi o mecze Lecce oglądają kibice, a 2,38 średnia goli, jeżeli chodzi o mecze dzisiejszych gości, więc tutaj te średnie pod overa 1,5, no to jakby zachęcają, nie? Bo to wygląda dobrze. Idziemy dalej do kuponu od Mateusza, 4 na 6 trafione, też 1 grudnia, tak jak mówię, dzisiaj ekipa z 1 grudnia leci, 3189, przepraszam, profitu mamy, <laughs> 794 zł, 2278 bez podatku grane, bo jest w BetClicku, jak wiadomo, cały czas ta gra bez podatku, jest wycelowane tak, żeby nie przekroczyć 2280, żeby nie było podatku od tych wysokich wygranych. Mamy tutaj, słuchajcie, o, w imię ojca. Minimum jedno trafienie Manchesteru United. Powiem ci szczerze, nie wiem. Jeżeli Manchester United nie potrafi strzelić gola Newcastle, jeżeli nie potrafią strzelić gola Wolverhampton, jeżeli nie potrafią strzelić gola Bournemouth, to trzy ostatnie mecze rozgrywane, to czy oni strzelą gola Liverpoolowi? Naprawdę nie wiem. Jedyny scenariusz, który ja widzę tutaj i szansę na gola Manchesteru United, to nie wiem, łatwe 4-0 do przerwy dla Liverpoolu i rozluźnienie w szeregach, nie? Bo naprawdę, no nawet kibice United u nas na Discordzie piszą, że jest tragicznie, że po prostu no jest tragicznie. Tak źle naprawdę nie było dawno. To jest jakieś fascynujące zjawisko, że aż tak źle może iść takiej drużynie jak Manchester United, nie? No tutaj mimo wszystko mamy propozycję na minimum jednego gola i też spotkanie z Anglii dopełnia tego dubla, bo mamy BTTS-a, czyli zakład na to, że obie drużyny strzelą gola. No w spotkaniu Fulham, Ipswich, coś takiego bez podatku celuje Mateusz. Pędzimy dalej do kuponu od Adriana. No i tutaj jest mocno. Adrian podał u nas na YouTubie, słuchajcie, 4 kupony. Trafił dwa z nich, nie? 59 317 zł profitu, jeden trafiony kupon z 15 listopada, 10 tysięcy na 48 tysięcy, drugi kupon trafiony 15 grudnia, 6800 zł na 35 tysięcy złotych i dzisiaj jest znowu mocna bomba, czyli jest próba trafienia trzeciego takiego mocnego kuponu i co my tu mamy? Mamy minimum 4 rzuty rożne, nie, przepraszam, mamy minimum No overa po prostu rzutów rożnych Ipswich. 4 rzuty rożne to oni nabili w tym ostatnim meczu, który rozgrywali z Chelsea. Spotkanie wygrane. Wcześniej, słuchajcie, z Arsenalem jeden nabity rzut rożny. Jeszcze wcześniej z Newcastle dwa nabite rzuty rożne. Czyli generalnie z tych trzech ostatnich meczów można powiedzieć, że Newcastle, Arsenal i Chelsea, mocne ekipy, nabili overa rzutów rożnych z Chelsea. Dzisiaj mają takiego przeciwnika, no nie z tych najmocniejszych na pewno. Nie stawiałbym Fulham koło Chelsea, Newcastle czy Arsenalu. No tutaj mamy propozycję zakładu na to, że będzie pokryta linia drużynowa. Mamy rzuty rożne w lidze włoskiej, mianowicie Roma grająca, słuchajcie, na własnym terenie z Lazio. Ostatnie mecze Romy to odpowiednio 11-7 i 2 kornery, 9-12-6 jeżeli chodzi o Lazio. Mamy cwanego overa klejonego sklejkę z Portugalii tak naprawdę, bo mamy spotkanie Santa Clara z Farense, to jest Liga Portugalska oczywiście. Tutaj mamy propozycję na overa 1,5, 2,12 średnia goli jednych i drugich, jeżeli chodzi o ten sezon ligowy i mamy rzuty rożne 9, 4, 12 jeżeli chodzi o gospodarzy w trzech ostatnich meczach, 5, 11, 8 jeżeli chodzi o gości. No tutaj zdecydowanie lepiej wyglądają te rzuty rożne gości i mamy jeszcze overa 2,5 goli klejonego ze Szkocji, 16:00 Celtic St Mirren, czyli to spotkanie, o którym mówiłem, że Celtic tam w 18 meczach 52 gole strzelił. No pewnie na to jest liczone, że to Celtic będzie strzelał, ale trzeba powiedzieć, że St Mirren też jest ekipą overową, bo 20 meczów rozegranych, 27-32 bilans goli, nie? Więc w coś takiego celuje nam tutaj Adrian po kolejną mocną bombę od siebie. Idziemy dalej do kuponu od Pawła. Dwa razy typowane, raz trafione, 1142 profitu. Tutaj to już w ogóle bez żadnych kombinacji. Jest czyste zwycięstwo Liverpoolu proponowane i do tego over 3,5 goli. No generalnie over 2,5 goli w tym meczu Liverpoolu i Manchesteru United jest po bardzo niskim kursie, więc no jakby nie dziwi mnie łapanie też linii wyżej, bo w momencie nagrywania filmu over 2,5 goli jest po kursie 1,37 nawet momentami, więc to jest bida totalna. Tutaj mamy czyste zwycięstwo, minimum 4 gole w meczu. Kolejna propozycja na dzisiaj jest od Szymona, który typował 3 razy, nie? Trafił raz, był to piękny kupon z października, 5000 na 15 tysięcy złotych, jeszcze zostało 4246 profitu i tutaj mamy też taką lekką niszę, przynajmniej jedno spotkanie, bo mamy spotkanie z Grecji, Panathinaikos mierzy się na własnym terenie z PAOkiem, jest to 17. kolejka i generalnie jak sobie zerkniecie na tabelę, jest to pojedynek na szczycie. Olympiakos, to co mówiłem, jest tutaj ścisk w tej topowej czwórce, nie? Olympiakos, słuchajcie, 34 punkty, 33 punkty PAOK, 32 punkty Panathinaikos, więc tutaj pojedynek między drugą a trzecią ekipą. Zdecydowanie lepszą ofensywę ma PAOK, bo oni w 16 meczach 31 goli strzelili, tylko 16 goli strzelił Panathinaikos w 16 meczach. Tu jest propozycja zakładu na to, że na tym szczycie tabeli będzie BTTS-ik i Marsylia też prowadzenie do przerwy. Marsylia grająca na własnym terenie z Le Havre, Marsylia, która jest mocnym faworytem. Oczywiście tutaj też jest taka sytuacja, że Paris Saint-Germain to już ma 10 punktów przewagi. Okej, mają jeden mecz rozegrany więcej od Marsylii, bo Marsylia jest na drugim miejscu i traci te 10 punktów. No generalnie jeżeli Marsylia chce o coś walczyć takiego fajnego w tym sezonie, no to spotkania z ostatnim Le Havre, przede wszystkim przedostatnim Le Havre, przepraszam, przede wszystkim trzeba wygrywać.
No ale tutaj też, żeby ten kurs jeszcze troszkę spompować, Szymon jakby proponuje zakład, że już Marsylia do przerwy będzie prowadziła, nie? A nawet co się wydarzy dalej, to już nieistotne. Ważne, żeby Marsylia do przerwy miała prowadzenie, coś takiego od Szymona. Idziemy dalej. Tomek też ma 1 na 3 na chwilę obecną. I to też był bardzo ładnie trafiony kupon z października, 2,5 tysiąca złotych na 7200. Zostało 2300 profitu i jest inwestowany cały profit. 2300 złotych na 4869 PLN-ów. No handicap minus 1,5 na Liverpool. Raczej większość się zgodzi, nie? Bo okej, dwie wielkie marki się spotykają, no ale no zestawiamy dyspozycje jednych i drugich, nie? No nie ma dupy na papierze, że tak powiem, żeby Liverpool tutaj jakąś manianę odwalił. No grają u siebie, są w dyspozycji świetnej. United rozbity. Amorim to już chyba nawet też nie wie, jaki skład ma wystawiać, tak szczerze mówiąc, patrząc na te ostatnie mecze i zmiany w 30 minutach. No tam się dzieją po prostu rzeczy złe. Liverpool ma wygrać minimum 2 golami i mamy ujrzeć overa 2,5 goli w meczu Ligi Szkockiej, który rozpoczyna się o 13:00, meczu pomiędzy Hibernianem a Rangersami. Jeżeli chodzi o średnie goli Hibernianów w tym sezonie, to jest 2,9, 2,44 gola, jeżeli chodzi o Rangersów. Generalnie moim zdaniem fajny kupon, nie? Grubo kasy ładowane w to, więc panie Tomku, kciuk trzymany. Przedostatnia propozycja jest od Dariusza, typował dwa razy, trafił raz, 952 profitu zostało też. Za 952 zł są ładowane overy na 3355. Over 2,5 goli w tym meczu finałowym, o którym rozmawialiśmy, znaczy finałowy, no Super Puchar Francji, Paris Saint-Germain z Monaco. Mamy overa 2,5 goli w tym meczu Marsylii i Le Havre. No generalnie jak Marsylia dobrze wejdzie w ten mecz, też wiadomo, że grali kilka dobrych dni temu ostatnie spotkania, ale jeżeli wejdą dobrze w ten mecz, no to oni sami mogą tego overa pokryć, bo to jest ekipa, która w 15 meczach, słuchajcie, strzeliła 32 gole i mierzy się dzisiaj z ekipą, która w 15 meczach 29 goli straciła, nie? Więc tu propozycja overa 2,5 goli i mamy jeszcze overka zaproponowanego w meczu Ligi Angielskiej. Fulham Ipswich 2,78 średnia goli w meczach Fulham, 2,68 w meczach Ipswich. Trzymam kciuki za overy, bo to zawsze są fajne sprawy. Ostatni kupon jest od Wojtasa, 1 na 2, 2000 zł profitu zostało tutaj. Fajnie był ugrany profit na tym golu przewagi Polaków w meczu z Chorwacją z października. Dzisiaj dwa typy. Minimum jedno trafienie Salaha. Salaha, który no, jest też powiedzmy w świetnej dyspozycji. Zresztą tak jak cały Liverpool, nie? Jeżeli całość funkcjonuje dobrze, no to te poszczególne składniki też śmigają jak szalone, nie? Na naprawdę dobrym poziomie. Minimum jedno trafienie Salaha i mamy rzuty rożne w meczu, który rozpoczyna się o 12:30 już. Monza z Cagliari. Fajnie wyglądają rożne w ostatnich meczach, bo w ostatnich meczach Monzy, słuchajcie, 10, 10, 9 rożnych, a jeżeli chodzi o Cagliari 12, 12, 7, więc propozycje na dzisiaj dużo się uzbierało. Mamy obgadane, przypominam, do 17:30 masz szansę zamienić złotówkę na złotych 300 i to jest szansa dla osób, które nie mają konta w Forbecie, całkowicie legalnie działający w Polsce bukmacher, a założą sobie konto z dedykowanego pod promocję linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. To znaczy zakładasz sobie konto, jeżeli chcesz skorzystać.
Weryfikujesz konto gracza, robisz wpłatę, minimum 50 zł, zapisuje cię do promocji na mecz Liverpool-Manchester United. Jedyne co musisz zrobić, to za złotówkę zagrać zwycięstwo Liverpoolu, tak jak teraz widzisz. I jeżeli Liverpool dzisiaj ogra Manchester United, to w przeciągu 48 godzin dostajesz 300 zł w bonusie w ramach promocji powitalnej na dzisiaj. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam jest link do promocji. Dzisiaj prawdopodobnie transmisja na żywo, więc nie żegnam się, bo niedługo się widzimy. Myślę, że koło 11. Trzymajcie się, pozdro, siema, elo, no i nara!